Do czego może być potrzebne ubezpieczenie rad nadzorczych i członków zarządu? Co ono daje i za jakie ryzyka odpowiada?
Ubezpieczenie zarządu, rad nadzorczych i członków zarządu, kiedy taka odpowiedzialność zachodzi? Otóż wyobraźmy sobie czysto hipotetycznie pożar w zakładzie rozdrabniania plastiku. Maszyna wywołała pożar, plastik się zapalił, no i wiadomo, że jest to duże zadymienie i prokuratura po 2 latach prowadzenia dochodzenia doszła do wniosku, że jeden z 500 pracowników, który obsługiwał maszynę, nie miał wszystkich przeszkoleń BHP i czegoś tam brakowało i firma spowodowała zagrożenie środowiskowe dużej skali. Ni mniej, ni więcej sprowadzało się do tego, że członek zarządu nie dopełnił staranności przypilnowania, aby wszyscy pracownicy byli przeszkoleni. Dokładnie taka sama historia pojawia się w przypadku wypadku śmiertelnego. Natychmiast będzie prowadzone badanie, będzie prowadzone dochodzenie, czy wszyscy byli przeszkoleni, czy były przestrzegane przepisy, czy zarząd kontrolował wprowadzanie ich i egzekucję, tak jak dzisiaj na przykład mamy spektakularny tego przykład w kopalniach, gdzie zarządy najprawdopodobniej będą się bardzo długo i grubo tłumaczyć. I kolejną rzeczą, dla której warto zwrócić uwagę na to ubezpieczenie, jest kwestia upadłości spółek. Polski kodeks handlowy jest szalenie niedokładny, pozostawia bardzo dużo miejsca na luźne interpretacje. Ale jeśli przeczytamy dokładnie, jakie warunki trzeba spełnić, żeby zgłosić spółkę do upadłości, to wygląda na to, że w Polsce co 2 tygodnie powinna każda wysyłać zgłoszenie przy kapitale poniżej 50 tysięcy złotych. I dlatego ubezpieczenie OC członków zarządu jest takim produktem, który daje bezpieczeństwo osobom prowadzącym biznes, ochrony i prawnej, i kaucyjnej, i odszkodowawczej. Jakie to są? Ochrona prawna, w skrócie, jeśli zarząd zostanie pozwany o spowodowanie jakiejkolwiek szkody, zakład ubezpieczeń zapłaci za prawników, opinie biegłych rewidentów i inne tego typu niezbędne rzeczy potrzebne przy udowodnianiu niewinności zarządu. Odszkodowawcza jest wtedy, kiedy zostanie zasądzone jakieś odszkodowanie. Dziś już nie jest tak, że jedynym problemem były problemy z udziałowcami, bo kilka lat temu to była największa część roszczeń do zarządów. Dziś już jest tak, że mamy wiele zewnętrznych służb, które mogą tego typu roszczenia wysyłać w stronę spółki. To jest na przykład ochrona środowiska, to są kontrole skarbowe, karne, ZUS-owskie, kodeks pracy i inne tego typu zdarzenia, za które zawsze jest odpowiedzialny zarząd.
Czy to ubezpieczenie jest mi potrzebne, jeśli mam dobrych prawników?
To jest ta częsta obiekcja osób kupujących tego typu polisy. Wychodzą oni z założenia, że jeśli firma ma swój dział prawny, posiada umowę z jakąś kancelarią adwokacką, nie potrzebują już jakby dodatkowej ochrony, bo nic im to nie da. Błędne myślenie z kilku powodów. Powód numer jeden, w przypadku procesów z zarządem bardzo często okazuje się, że osoba, która jest pozwana, jest już poza tym zarządem. Oznacza to ni mniej, ni więcej, tylko to, że kancelaria prawna przypisana do spółki nie będzie już chronić tego prezesa. To jest temat numer jeden. Temat numer dwa, bardzo ważny. Mówimy o pieniądzach, a tego typu procesy opierają się na zbieraniu bardzo dużej dokumentacji, biegłych, analiz wszelkiego rodzaju. To wszystko sprawia, że ponosimy tutaj duże koszty i sporą częścią tej polisy są właśnie sumy ubezpieczenia przeznaczone na ochronę prawne, na biegłych, na procesy itd., itd. Dla prawników jest to o tyle dobre, że mając takiego klienta, mają świadomość, że bez względu na wynik procesu oni będą mieli dobrze zapłacone, ponieważ płatnikiem za całą sprawę będzie zakład ubezpieczeń, czyli ktoś rzetelny. W związku z tym warto przekonać prawników, żeby wyrazili swoją opinię, bo zawsze na pewno będą chcieli wyrazić. Nie zmienia to faktu, że warto ich przekonać do tego, że prezes albo ogólnie cały zarząd mieć taką polisę powinien. Jeśli są Państwo zainteresowani tematem, zapraszam do kontaktu. Link do naszej strony z danymi adresowymi znajdą Państwo w opisie podcastu.